No witam Was, moi kochani. Słuchajcie, dzisiaj będę rozpakowywać paczki, które przyszły do mnie. To jest, zaraz pokażę Wam. Zaraz Wam pokażę, to jest taka rzecz, którą dawno chciałam. Nie wiem, jak to przecież, bo to taśma jest, a jej nie ma. O. O, dostałam. Natalia, dziękujemy za zakupy. Nawóz do trawników. Nie mam trawników. No, ale dziękuję. <laughs> Tutaj mam to, co zawsze chciałam mieć. Termometr do kompostu. On jest bodajże na długość pięćdziesiąt centymetrów. Ma bardzo fajne takie podziałki. Ten zielony kolor to jest najbardziej odpowiednia temperatura dla kompostowania. Tam gdzieś czytałam, że już w minutę chyba, o tutaj zresztą jest rozpiska, że na gorąco, ciepły kompost, tu jest idealnie. Tutaj fajne rady są też jakieś, co kompostować, jakiś stosunek zielonego. No patrzcie, wszystko już jest tutaj. <laughs> No. No i on w minutę bodajże, sześćdziesiąt sekund. No, to zaraz pójdziemy mierzyć temperaturę. Ale się cieszę, wiecie? Bo to taka była ważna rzecz dla mnie. Fajny taki. Pójdziemy zaraz mierzyć. Też można, wiecie, tym termometrem te, temperaturę gleby wiosną sobie mierzyć, nie? Czy już jest odpowiednia. O, teraz jest temperatura dwadzieścia stopni. No będzie gdzieś tak na zewnątrz. Ja teraz w ręku trzymam, to może w dłoni się nagrzał. No i pójdziemy teraz, słuchajcie, tutaj mierzyć temperaturę. Ten kompost jest z jesieni. Na jesień go tutaj wykładałam. Tu jest tylko świeże takie, wiecie, z ostatniego plewienia. O, dżdżownice są tu fajne. Pracują ostro. O, zobaczcie, ile tego tutaj jest. Gdzie nie ruszę, to... I teraz chcę zmierzyć temperaturę. Co prawda nie mam nadziei, że tam będzie, wiecie, jakoś gorąco, ale tam chyba są jakieś patyczki. Oj. Muszę... O, trafiłam w jakieś fajne miejsce. No i teraz ponad minutę trzeba czekać.
Na to, żeby była temperatura, jaka ma być tam podana. Zobaczymy. No więc tutaj temperatura jakby w ogóle nie wzrasta, więc chyba on już przestał pracować. Albo termometr zepsuty. <laughs> Zmierzymy w drugim, w drugiej komorze, która jest świeższa i ja ją wyciągałam już y, część kompostu tam do grządek y, pomidorowych. Tutaj już patrzcie, jest wybrane dużo, ale mam nadzieję, że tutaj będzie ta pryzma jakaś cieplejsza. No zobaczymy, to się okaże. Coś jakby rośnie, nie? No zaglądamy tu po jakimś czasie, ale podobna sytuacja, zobaczcie. Dalej wokół siedemnaście, może szesnaście stopni, więc on już wystygł, bo no patrzcie, też był do pełna, więc y, ta masa była duża tutaj, zanim ja to wybrałam do grządki <laughs> tam pomidorowej. No i wtedy to grzało, a teraz już, już jest to malutkie takie i się wyziębiło, widać. No nic, trzeba będzie jeszcze jakiegoś azotu dorzucić. No tu już dorzucam, zobaczcie te trawki z plewienia, więc mam nadzieję, że termometr dobry, <laughs> tylko po prostu już kompost się wystudził. No i tak będę tutaj jeszcze to przebierać, bo będę potrzebowała do grządek w szklarni. Ja Wam pokażę, on taki sobie jest, nie? Nie jest taki przerobiony bardzo. Taka brązowa masa na razie. No ja już takie te, te, te z głębszych warstw to właśnie biorę do te, te, te takie już ciemniejsze, do grządki. O, bo nie mam nic, wiecie, do wypełniania. Nie chce mi się kupować żadnych podłoży. A tutaj życie jest. No i mieszam ten kompost tam właśnie z podłożem, z ziemią. Dobrze, bo już się rozgadałam, jak już w kompoście jestem, to po prostu <laughs> wyciągnąć mnie stąd ciężko. Druga paczuszka to jest bardzo fajna rzecz, którą ja co roku praktycznie zamawiam. Jest to takie coś. To jest to samo. Tutaj jest w małej paczuszce. Mączka bazaltowa. Polecam w ogóle tą firmę. Ja Wam na dole mogę zalinkować yy, właśnie, gdzie ja kupuję, bo ta mączka jest stosunkowo niedroga u nich. Bardzo taka jest dobrze zmielona i sucha. Nie ma takich, wiecie, brył. To jest po prostu, już nie chcę teraz otwierać, bo tu się wszystko zakurzy.
Dlaczego? Bo ona też często służy do opylania roślin przed mszycami, przed jakimiś szkodnikami. Wiem, że też kapustne ludzie opylają. Ponoć na ślimaki dobra jest ta mączka, wysypać wokół roślin, że ślimaki przynajmniej do pierwszego deszczu nie będą tam przechodzić przez to. Ja co prawda nie mam ślimaków, więc na ślimaki jej nie stosowałam, ale bardzo dobry to jest też nawóz. Ona troszeczkę też podnosi P H, bo tutaj widzicie, to jest taki, to, to jest, bo to jest mączka z różnych skał bazaltowych. Ma bardzo dużo różnych tutaj pierwiastków, mikro, makroelementów. Naprawdę bardzo, bardzo fajny nawóz mineralny. Ja ją stosuję często, że do konewki wsypuję tam łyżkę tego na dziesięć litrów i podlewam. I bardzo papryki to lubiły, pamiętam, w zeszłym chyba roku czy dwa lata temu. No i takie w ogóle wszystkie warzywa, które nie lubią kwaśnej gleby, to będą przeszczęśliwe. Co jeszcze? Można też do kompostu wsypywać, to tak niweluje zapachy fajnie. Może ja Wam otworzę jednak. Tutaj jest dwadzieścia kilo, a tutaj jest taka mała paczka pięć, bo żeby ze smarta korzystać, to ja sobie tam dokupiłam piątkę, <laughs> żeby było... O, o ja Wam pokażę, to jest taki, taka, nie wiem jak to otworzyć. O. Ja sobie to przesypię gdzieś do wiaderka, bo to wiecie, bardzo wilgoć łapie. To jest taki, wiecie, jak cement wygląda. Taki pyłek. No i to jak y, opylicie rośliny, czy nawet jak są y, mszyce już na roślinach, to właśnie posypać, tak opylić y, te mszyce i one, te mszyce się no, duszą chyba w tym. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Jak ktoś stosuje to i ma jakieś jeszcze inne zastosowania, to <laughs> proszę napiszcie mi, bo jestem ciekawa. Ja to głównie sypię też jako taki nawóz, jak tam glebę przygotowuję, dodaję do podlewania, do gnojówek, o, jak są już gnojówki z pokrzyw, to tak, żeby trochę mniej śmierdziały. <laughs> Bardzo, bardzo fajna rzecz. No to dzisiaj właśnie chciałam się Wam pochwalić zakupami. To będzie na tyle. Jak coś jeszcze tam macie, jakieś fajne pomysły na temat mączki bazaltowej, to bardzo jeszcze raz proszę i żegnam się na dzisiaj z Wami. Pa, pa!